Ocena wyników działalności rządu według C B O S u. Zobaczcie, luty dwa tysiące dwudziesty czwarty, czterdzieści pięć procent dobrze oceniało rząd, czterdzieści jeden procent źle, czyli więcej było tych dobrze oceniających rząd. A teraz sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty, pięćdziesiąt procent negatywnie, trzydzieści cztery procent pozytywnie. Stosunek do rządu. Luty dwa tysiące dwudziesty czwarty, czterdzieści jeden procent pozytywnie, trzydzieści cztery procent negatywnie odnosiło się do rządu. Sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty, czterdzieści procent przeciwników i tylko trzydzieści dwa procent zwolenników. Jak widać, obecny rząd ma problem z utrzymaniem przewagi i coraz więcej osób ocenia ten rząd negatywnie. A wy, jeśli jesteście zwolennikami tego rządu, co oceniacie pozytywnie? Co według was zrobili pozytywnie przez ten okres? No i przeciwnicy, co oceniacie, że ten rząd zrobił źle lub bardzo źle?